Cześć dziewczyny, witam w kolejnym dniu. Kawka gotowa, bo ja już mam właśnie gotową. Dobrze jest przy kawce, nie? Kochane, zacznijmy od tego, że druty są różnej grubości. Zapewne o tym wiecie, ale ja jeszcze parę słów o tym powiem. Druty dobieramy do grubości włóczek. W zależności od tego, jaką grubą rzecz chcemy zrobić, to też rzutuje na to, jak szybko ją zrobimy. Im grubsze druty, im grubsza włóczka, tym szybciej nam się robi. Im cieńsze druciki, im cieńsza włóczka. Robimy oczywiście cieńszą rzecz, cieńsza dzianinka nam wyjdzie, delikatniejsza, ale będziemy ją robić znacznie dłużej, no i też dosyć niewygodnie. Jak dobrać grubość drutów do odpowiedniej włóczki? Najczęściej, kochane, macie to po prostu napisane na opakowaniu, czyli kupując włóczkę już wiecie mniej więcej, jakie jest zużycie. Wiecie, jakiej grubości druty użyć do określonej włóczki. Akurat tutaj jest pokazane druty grubości 5. Oto jest taki drut. Druty piąteczka do tej grubości włóczki i powinien nam wyjść wówczas kwadracik 10 na 10 centymetrów, tak? Czyli jest napisane 18 oczek, 24 rządki do góry. To da nam rozmiar 10 na 10 centymetrów. No, jest to nam potrzebne wtedy, abyście mogły sobie mniej więcej określić, jaką wielkość chcecie zrobić danej rzeczy. Czyli wiecie, że wasz obwód w biuście wynosi 90 cm, w związku z czym trzeba to sobie przeliczyć, ile oczek musimy wtedy nabrać. No, po prostu matematyka się tutaj kłania. Są też różne rodzaje włóczek. Ja mam taką radę, abyście zwracały uwagę, w jakiej temperaturze należy prać taką włóczkę. Na wszystkich zawsze jest napisane, czy prać ją ręcznie, czy prać ją w pralce można, więc ze względu na własną wygodę wybierajcie taką włóczkę, która Wam pasuje. Oczywiście są włóczki sztuczne, są włóczki naturalne, czyli też zwracajcie uwagę na skład, czy jest to wełna, czy jest to wełna z jedwabiem, czy jest to jeszcze jakieś inne coś szlachetniejszego, bo to też rzutuje na to, w jaki sposób będziecie konserwować i w jaki sposób się ta włóczka, ta rzecz już wykonana z niej będzie zachowywała.
Ja mam taką radę, żeby też zwracać uwagę, jeżeli już kupujecie włóczki akrylowe, które są bardzo fajne i nie trzeba wcale patrzeć na to, że tylko naturalne są najlepsze, bo wiemy o tym, że wiele osób jest na wełnę uczulonych na przykład, tak, bo gryzie, bo drapie. Oczywiście dzisiejsze włóczki to jest coś innego niż było kiedyś, więc one są tak wykonane, tak preparowane i obrobione, że mogą nie drapać oczywiście i być bardzo delikatne. No ale zwracajcie uwagę na to, jeżeli już kupujecie akryl, to ja na przykład wybieram najczęściej anti-peeling. Peeling to są takie małe kuleczki, które się robią na rękawach, najczęściej gdzieś na boku, tam gdzie pocieramy w danym miejscu, to tam się robią się takie niefajne kuleczki, no wygląda wtedy to niezbyt estetycznie i musimy je obcinać czy golić, są do tego oczywiście odpowiednie golarki. Ale ta włóczka akurat jest właśnie antypeelingowa, czyli tutaj taki peeling się nie robi. Ja najczęściej szukam takich włóczek po prostu, żeby w przyszłości nie mieć problemu z tymi kuleczkami, które nie wyglądają fajnie. Więc taka moja rada. Jak już wybierzecie sobie odpowiednią włóczkę i dobierzecie do niej druty, to też mam taką radę, jak określać sobie ilość, długość włóczki, którą musimy odmierzyć, żeby nabrać określoną ilość oczek. Ja sobie robię na początku zawsze taki test. Odmierzam sobie, słuchajcie, na łokciu. Biorę od dłoni i na przykład do łokcia. I tą odległość mierzę, ile mi z tego wyjdzie oczek. Aby nabrać oczka na drut, to właśnie trzeba sobie odmierzyć taki kawałek, mieć przygotowane te dwa druty. I teraz uwaga. Mamy nasz odcinek włóczki. Składamy ją na pół w ten sposób, aby utworzyć taki trójkącik, tak? W lewej ręce. Kciuk i palec wskazujący trzymają pomiędzy i palce pozostałe łapią razem dwie nitki, dwa końce pozostałe. Do drugiej dłoni, do prawej ręki bierzemy dwa druciki, które ze sobą są równoległe. I teraz proszę bardzo, wkładamy te dwa druty od spodu nitek, naciągamy je do przodu, przewlekamy przez oczko, które tutaj nam powstało na kciuku, zawijamy tą drugą nitkę i przeciągamy przez oczko. Zaciągamy Powstają nam na drucie dwa oczka i tylko za pierwszym razem są te dwa oczka, później będzie nam wychodziło zawsze jedno. Jedziemy dalej. Uwaga! Podciągamy, ponownie zahaczamy dwoma drutami przez oczko jedno, zahaczamy drugą nitkę, przeciągamy przez pętelkę i zaciągamy pętelkę na drucie. Mamy kolejne oczko. Ponownie wkładamy w oczko, zabieramy nitkę, przeciągamy ją przez pętelkę i zaciągamy pętelkę. I jeszcze raz powoli pokażę. Nakładamy, zabieramy nitkę, przeciągamy przez oczko, puszczamy pętelkę i ją zaciągamy. I teraz pokażę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na samym końcu dobrze jest zawiązać te dwie końcóweczki. Po prostu zrobić supełek i zwyczajnie zawiązać. Na raz. Nie musi być mocno, delikatnie. Następnym krokiem jest wysunięcie jednego druta. Robimy to też delikatnie. Wyciągamy jeden drucik, wysuwamy, tak żeby oczka nam zostały na drugim drucie. Drucik bierzemy do lewej ręki, na palec wskazujący nanizamy sobie nitkę. Pozostałe palce trzymają nam drut. I teraz tak, prawym drutem wkładamy, prawy drut wkładamy w oczko, przeciągamy nitkę, mamy już ją przeciągniętą na drugą stronę, zdejmujemy to oczko z druta. Kolejne oczko wkładamy w drut, przeciągamy, zdejmujemy z druta. Kolejny ruch, wkładamy drut, przeciągamy nitkę, tu, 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 jest, zdejmujemy oczko z druta. Następne oczko wkładamy drucik, przeciągamy niteczkę, zdejmujemy z druta. Wkładamy, przeciągamy przez oczko, zdejmujemy z druta. Wkładamy, przeciągamy przez oczko, zdejmujemy z druta. Proszę bardzo, pokazuję troszeczkę szybciej. To są oczka prawe.
Czyli nitka znajduje się za drutem. Jest. Macie cały rządek oczkami prawymi wykonany. Jeżeli chcemy zrobić kolejny rządek, odwracamy drut, bierzemy go do lewej ręki, znowu nabieramy nitkę, palcami trzymamy drut i prawym drutem robimy dokładnie to samo. Przeciągamy, znowu wkładamy w oczko, przeciągamy, zdejmujemy. I robimy kolejnych 5 oczek. Prawych oczek, przepraszam. Skończone. Cały rządek przerobiony. Proszę. No to cóż, trenujcie, macie na to kawałek czasu i spotykamy się za jakiś czas. Mam nadzieję, że nauczycie się tych oczek prawych, a w dalszych odcinkach będziemy się uczyć oczek lewych. Do zobaczenia i przepraszam za moje paznokcie, ale w tym okresie zostań w domu nie mam możliwości zregenerowania. A do zobaczenia, pa!